Co mówisz?
Święty Boże, Święta Trójco jedyny Boże.
Co?
Święta Boża
Tam i jeszcze podkoszulek, i taką bluzę, i jeszcze sweterek, i kurtkę, i jeszcze coś innego.
módl się za nami, Matko Boga, módl się za nami, Matko Kościoła, módl się za nami, Matko łaski Bożej, módl się za nami, Matko Niepokalana, módl się za nami, Matko Najmilsza, módl się za nami, Matko Dziewica, módl się za nami, Matko Nienaruszona, módl się za nami, Matko Najmilsza, módl się za nami, Matko Przedziwna, módl się za nami, Matko Nieumieralna.
O nie, który się zawiesił?
Proszę, aby cały lud wierny przeszedł na drugą stronę skrzyżowania, tak aby go nie blokować. Za chwilę oczekujemy z radością. Proszę.
Coś jeszcze do przodu. Krzyż proszę bardziej do przodu. Kościołowi świętemu. Po drzewach naszych, Panu Ojcze, Artur Joachim, racz nas zawsze
Obraz jest tym
Idziemy tam bliżej?
Górskiej Pani w naszej parafii. Teraz ksiądz biskup wraz z proboszczem podejdą, aby w imieniu wszystkich ucałować święty wizerunek nawiedzenia. Wraz z Maryją wędruje i nawiedza parafię Słowo Boże. Zostanie ono przekazane księdzu proboszczowi.
Obraz podejmują strażacy. Ta służba jest nam szczególnie bliska. Maryjo, przypomnij nam dzisiaj słowa Jezusa: czuwajcie i módlcie się, aby uniknąć niebezpieczeństwa, aby przeżyć całe swoje życie w jedności. W jedności z Bogiem Ojcem, w jedności z Synem Twoim i Duchem Świętym, w braterskiej jedności z ludźmi. W geście przywitania i czci przyklęknijmy i powitajmy naszą Panią i Matkę.
Ale duża kolej!
Maryjo, witam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, witam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, witam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. Królowej Anieli.
Co mówisz? Się przyczepiło. To jest super. Nie widzę.
Zatrzymujemy się. Obraz w swoje ręce podejmą teraz ojcowie tej parafii. Matko, spojrzyj na nich łaskawie. Są zapracowani i zatroskani o dom i swoje rodziny. Odważni w wyznawaniu wiary i gotowi do jej obrony. Błogosław im trudy ich życia, osłaniaj po macierzyństwu i prowadź wśród niebezpieczeństw i zagrożeń, jakie dyktuje współczesne życie, w którym tyle jest zmian i przemian. Serdeczna Matko, Tobie procesja rusza. Do Ciebie wołamy, zlituj się, zlituj, nie się nie. Oto spraw swoją obecnością, aby nasze matki kochały i służyły Bogu, aby kochały i służyły każdemu dziecku od chwili jego poczęcia, aby były kapłankami domowego ogniska. Procesja rusza. Matko Najświętsza, procesja rusza. O Matko wychowująca i naucz naszą młodzież wierności wobec Twojego Syna. Pan Nad Panami, święta nad świętymi, jedyna nadziejo, Pani nieba ziemi.
Witaj pośród nas, bądź pozdrowiona, Matko, chce Ci powiedzieć cała parafia pod wezwaniem świętych Wojciecha i Katarzyny, reprezentowana przez swoich przedstawicieli, księdza proboszcza, rodziców, młodzież i dzieci, którzy chcą Ci powiedzieć osobiście witaj i którzy pragną także złożyć kwiaty przed Twoim świętym obliczem.
Maryjo, Pani Jasnogórska, witamy Cię w naszej wspólnocie parafialnej. Przez Ciebie zapraszamy Twojego Syna do naszego życia. Przez Ciebie mówimy do Chrystusa: bądź z nami w każdy czas. Dziś patrzymy w Twoje oczy, Matko. Ty wiesz o wszystkim, czego nam brak, o wszystkim, co nas boli. Ty znasz nasze cierpienia, nasze przewinienia i nasze dążenia. Prosimy Cię, Maryjo, powiedz swojemu Synowi o naszym trudnym i skomplikowanym dziś życiu. Stawiamy sobie pytania, jak dziś być Polakiem? Jak dziś być katolikiem? Odpowiedź trudno znaleźć. Powiedz też swojemu Synowi, chcemy być Mu wierni. Jak to uczynić? Czekamy, Matko, Twojej rady. Po to jesteśmy, aby słuchać, aby wzruszyć Twoje matczyne serce. Przystroiliśmy dla Ciebie całą naszą parafię. Przystroiliśmy też świątynię. Przygotowaliśmy nasze serca przez modlitwy, rekolekcje, spowiedź. W tym czasie nawiedzenia pragniemy być przy Tobie, Matko. Uczyć się dobrego życia. Umocnij nas w wierności Bogu, abyśmy skarb wiary przekazali nowym pokoleniom, żyjąc prawdą i miłością ku chwale Boga. Maryjo, Pani Jasnogórska, pomóż wszystkim w naszej parafii cierpliwie, z Ewangelią w sercu, przejść poprzez życie w tę przyszłość, którą zaprosiliśmy Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, tego, który jest wczoraj i dziś i na zawsze. Amen.
Ave, ave, Ave Maria.
Bądź pozdrowiona, Maryjo, w jasnogórskim wizerunku. Stajesz dzisiaj wobec nas jako matka rodzin, dlatego my, rodzice, pragniemy polecić Ci wszystkie rodziny naszej parafii. Chcemy, aby były one Bogiem silne. Wiemy, że takie będą, kiedy Chrystusa uczynimy centrum naszego życia rodzinnego. To nasze powołanie. Spójrz, Maryjo, na ojców i matki naszej parafii. Niech będą wierni swemu rodzicielskiemu powołaniu. Chcemy stawać się coraz bardziej do Ciebie podobni, jak najmniej obciążeni grzechem. Bardziej niż kiedykolwiek dziś, gdy tyle przemocy, bezrobocia, braku wiary i moralności, nasze rodziny potrzebują pomocy i łaski Twojego Syna Chrystusa i Twojej opieki, Twojego wstawiennictwa. Spojrzyj z miłością na rodziny, które płaczą nad swoimi ojcami, matkami, dziećmi, którzy odchodzą od Boga i od Ciebie. Bądź dla nich ocaleniem. Pomóż tym rodzinom szukać swoich bliskich. Wiemy, że Ty, Matko, nas wszystkich odnajdziesz. Przyprowadź zbłąkanych do domów rodzinnych i do wiary. Matko nasza najlepsza, naucz nasze rodziny żyć dla Twojego Syna.
Ave, Ave, Ave Maria.
Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Pani Jasnogórska, Ty jesteś nauczycielką pięknej miłości. My, młodzi, przeżywamy teraz swój ważny czas. To w nas rozstrzyga się kształt miłości, jaki będzie miało całe nasze życie i świat. Niech nasze serca będą czyste i niewinne. Niech sumienia będą zdrowe, abyśmy mogli ze spokojem myśleć o przyszłości i brać za nią odpowiedzialność. Ucz nas, Maryjo, wierności Twojemu Synowi, Jego nauce i poleceniom. Niech nasze młode życie rozwija się i kształtuje w Twojej szkole, Maryjo. Bądź z nami, Pani Jasnogórska, w każdy czas, a szczególnie w tym czasie nawiedzenia. Maryjo, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Ave, Ave,
Matko Najświętsza, Mamo nasza najlepsza, na ręku trzymasz swojego Syna, małego Jezusa, którego przyniosłaś, aby był już na zawsze z nami. Matko, naucz nas być dobrymi i szanować i kochać naszych rodziców i wychowawców. Naucz, otocz, bądź z nami zawsze w każdy czas. Czuwaj nad nami i ucz.
W tej chwili ksiądz biskup i ksiądz proboszcz poczyni.